Przed nami święta wielkanocne. To tajemnica, która się zrealizowała na Chrystusie, Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. Przeżyliśmy Wielki Post i świętujemy obecnie tę wielką tajemnicę radości zmartwychwstania. Przepiękny obraz święty Łukasz opisał w Ewangelii swojej, opowiadając o dwóch uczniach, którzy wyszli z Jerozolimy, chcieli wrócić do swojej wsi, do Emaus, dlatego że czuli się zrezygnowani, przede wszystkim dlatego, że Chrystus, którego miłowali, którego byli uczniami, został ukrzyżowany. Ewangelia nie podaje w żadnym miejscu, gdzie oni się znajdowali w czasie jego drogi krzyżowej. Pewno stchórzyli, widząc, co się dzieje, gdzieś tam skryli się. Ale gdy przyszedł ten pierwszy dzień tygodnia, wtedy postanowili, że wrócą do swoich zajęć, do domów i wracali. I w drodze przyłącza się do nich, jak opowiada święty Łukasz, ktoś nieznajomy, kogo nie mogli rozpoznać. I wtedy zaczął ich wypytać, cóż takiego się stało. I opowiadali mu to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak go ukrzyżowano, jak skazano na śmierć. A oni mówią ciekawe zdanie, a myśmy się spodziewali, że właśnie On miał wyzwolić Izraela. Upatrywali w Chrystusie przywódcę narodowego, upatrywali w nim przede wszystkim przywódcę politycznego. Teraz mówią po tym wszystkim, że jest już trzeci dzień, jak to się stało. Mówią co więcej, były kobiety przy grobie i okazuje się, że grób jest pusty. One przeraziły ich. Nie bardzo rozumieli jego nauki, którą im wcześniej wykładał, i postanowili wrócić do swoich zajęć, do swoich domów. I wtedy tenże nieznajomy dla nich jeszcze w drodze mówi: o nierozumni, jakże nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do chwały? I wykłada im wszystko na nowo, co jest napisane w pismach, co się odnosiło do niego. Tak przybliżyli się do wsi zwanej Emaus. Nastał wieczór, on chciał iść dalej, tenże nieznajomy. Oni go jakoś próbowali nakłonić, by został z nimi. Gdy został, To wtedy zaprosili go do stołu. On wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. I wtedy otworzyły się im wszyscy oczy i poznali, że On jest ich Zbawicielem. Dopiero w tym momencie, a On znikł im z oczu. I wtedy mówią takie znowu zdanie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze? Pisma nam wyjaśniał. Natychmiast powrócili do Jerozolimy, do uczniów i wtedy zaczęli wymieniać wszystkie swoje poglądy na temat Jego męki, śmierci, zmartwychwstania. To, co się wydarzyło, co się dokonało. Wtedy na nowo odkryli Zbawiciela, na nowo odkryli, kim jest On, Jezus Chrystus. Życzę wszystkim, abyśmy w naszym codziennym życiu, takim zagonionym, zapędzonym, często mówimy, nie mamy czasu na modlitwę, nie mamy czasu na mszę świętą w niedzielę, abyśmy odnaleźli w naszym życiu Chrystusa. Oni też, ci dwaj, nie wiedzieli, że On zmartwychwstał, chociaż kobiety mówiły, że nie ma Jego ciała w grobie. On im to mówił, a mimo wszystko zwątpili w jakiś sposób. Tak i my często mamy pewne wątpliwości. Życzę, aby te wydarzenia ostatnich dni Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku dały nam nowy impuls do myślenia, do odkrywania Pana Boga. Bo przede wszystkim, jeśli nie odkryjesz i nie przeżyjesz wiary sam, to przede wszystkim na próżno jest nasze przemawianie. To święty Paweł, którego rok obchodzimy, mówi, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremne jest nasze przepowiadanie. Głosimy Go, tłumaczymy, mówimy, często słuchamy rekolekcji, kazań, katechez i nic do nas nie dociera. Spróbujmy zauważyć, że On żyje, że On króluje, że On umarł i zmartwychwstał właśnie dla Ciebie. Święta wielkanocne są świętami pełnymi radości, bo zauważ, gdyby trzeba było stanąć nad grobem bliskiej Twojej osoby, ktoś, kto odszedł od Ciebie i okazuje się, że On żyje, jest wśród nas. Czy nie byłaby to radość? I jakże ogromna, niewypowiedziana. Tego nie da się opowiedzieć żadnymi słowami, bo to trzeba przeżyć. Spotkanie z Chrystusem trzeba przeżyć. Innej drogi do zrozumienia wiary nie ma. Nie można wytłumaczyć nikomu w żaden sposób, jak należy wierzyć. Trzeba tą wiarą żyć, żyć nią na co dzień, bo wtedy dopiero ona daje nam wartość. Niech więc święta, kolejne pewno dla wielu z nas, będą świętami radości, pojednania, miłości, a przede wszystkim spotkania Chrystusa i to tego zmartwychwstałego. Szczęść Boże wszystkim.